Hej, zapraszam Was na jeden z najbardziej wyczekiwanych filmów, albo właściwie jeden z dwóch najbardziej wyczekiwanych filmów ostatnich miesięcy, a na pewno stycznia, czyli będą to po prostu ulubieńcy roku. I tak jak w poprzednim roku to zrobiłam, tak samo i teraz podzielimy te dwa, właściwie ulubieńców podzielimy na dwie części. Pierwsza to jest ta, którą oglądacie teraz, czyli pielęgnacja, a następną częścią będzie makijaż, bo oczywiście w makijażu będzie więcej rzeczy do obgadania. I ten filmik będzie naprawdę długaśny, więc wolę zrobić dwa osobne filmy. I jak ktoś jest zainteresowany tylko pielęgnacją, to obejrzy tylko pielęgnację, tylko makijażem i tak dalej, wiadomo. Ulubieńcy całego roku to jest bardzo fajny filmik do kręcenia, bo to są takie osobiste Oscary kosmetyczne, więc Was też zachęcam do zostawienia komentarzy pod tym filmem i pod następnym, zostawiając swoje absolutne perełki całego roku. Wy będziecie mieć troszeczkę trudniej, ja miałam o tyle łatwiej, że nie musiałam sobie przypominać, co lubiłam w styczniu, marcu i tak dalej, bo ja mam dowód na to, co lubiłam, po prostu w postaci ulubieńców miesięcznych, więc obejrzałam wszystkich ulubieńców z całego, z wszystkich miesięcy dwa tysiące piętnastego roku i czytając te listy z opisów, jeżeli natknęłam się na produkt, który rzeczywiście wywołał znowu we mnie, o tak, takie wiecie, bardzo energiczne emocje, no to rzeczywiście on się w tym filmie znajdzie. Ale okej, przechodzimy od razu do rzeczy. Tak jak powiedziałam, w tym filmie będzie sama pielęgnacja i co, zaczynam od pierwszego produktu. Produkty nie będą się pokazywały według jakiegoś porządku, po prostu pierwsze, co mi się złapie, to od razu będzie na tapecie. No i pierwszą rzeczą jest największy produkt, czyli jest to balsam Evree Instant Help, balsam do ciała. Ogólnie Evree opanowała cały zeszły rok i było bardzo dużo produktów, których używałam i które lubiłam. Natomiast nie o wszystkich będę tutaj teraz wspominać, kilka się znajdzie. Pierwszym z nich jest właśnie ten balsam. To jest nowe opakowanie, inne, właśnie puste, przecięte. Wczoraj wykończyłam do zera. Ciężko się strasznie przecina tych bydlaków, bo to jest bardzo gruby plastik, ale w opakowaniu jest jeszcze naprawdę bardzo dużo balsamu. Nawet jak się wydaje, że już w środku nic nie ma, także polecam jakimś sposobem, ale uważnie, żeby się nie skrzywdzić, przecięcie opakowania. Jest to bardzo dobry balsam, bardzo fajnie nawilża, jest lekki w konsystencji, ale daje takie, takie wiecie, otulenie suchej skórze, a jeżeli macie skórę suchą, atopową, jeżeli bardzo łatwo się przesuszacie, a jeżeli macie takie niemalże, wiecie, po dotknięciu skóry takie jakby suche łuski, ja zwłaszcza mam takie na, na łydkach, to naprawdę rewelacyjnie nawilża. Ogromna pojemność, czterysta mililitrów, kosztuje około chyba dwudziestu, chyba poniżej dwudziestu złotych. Ja zawsze mam sklerozę, jeżeli chodzi o ceny, ale nie są to drogie kosmetyki, a są naprawdę bardzo dobre. Druga rzecz to jest odżywka do włosów, e, która pojawiła się chyba w moich ulubieńcach ostatnio w dwa tysiące czternastym roku bodajże, albo nawet i trzynastym. To jest firma Alter Ego Italy i to jest Quench and Curl, to jest taka dwufazowa odżywka, teraz tego nie widać, bo jest już tak mało jej, że Um, ale no, ogólnie wygląda to rzeczywiście jak płyn dwufazowy, że tu jest jeden kolor, a drugi jest um, wyżej i znowu się wstrząsa i spryskuje włosy, kiedy są mokre przed wysuszeniem. I ja tej odżywki używam bardzo długo, jakoś ona się nigdy nie pojawiła w tym roku w ulubieńcach, ale naprawdę przez ten rok ją wykorzystywałam, bo chciałam się po prostu w końcu jej pozbyć tak trochę, wiecie. Chciałam wykończyć produkt, którego używam bardzo dawno, żeby po prostu móc kupić coś nowego z czystym sumieniem. No i staram się wykończyć, ale jeszcze mi się tego nie udało i podejrzewam, że kiedy ją wykończę, to <laughs> kupię nową, bo to jest naprawdę bardzo dobra odżywka. Używam ją, tak jak mówię, na mokre włosy tuż przed wysuszeniem, spryskuję właściwie w same końcówki, taki gdzieś obszar końcówek, żeby po prostu je dodatkowo nawilżyć, bo wiecie, na końcówki jednak mogą się łatwo przesuszać, a żeby ładnie wyglądały i się nie elektryzowały, bo właśnie z tym też to pomaga, e, zwłaszcza właśnie w tych ostatnich miesiącach, no to właśnie spryskiwałam sobie tą odżywką. E, Polecam bardzo oszczędnie jej używać, jeżeli się na nią pokusicie, bo można sobie załatwić po prostu tłuste włosy. Umyjecie głowę, spryskacie, nie wiem, z pięć sześć razy włosy i nagle się okazuje po wysuszeniu, że one są znowu do mycia. E, Więc oszczędnie, ale nawet już dwa psiknięcia naprawdę bardzo ładnie te włosy nawilżają, sprawiają, że one są jedwabiste. No po prostu podoba mi się ta odżywka i tyle, jest bardzo wydajna. Mam wrażenie, że zaczęłam jakoś tak strasznie szybko mówić, bo nie chcę, żeby ten filmik trwał czterdzieści minut, a znając moje zdolności do rozgadywania się, wcale nie jest wykluczone, że nie będzie tyle trwał. Druga rzecz to jest znowu Evree i jest to krem do rąk Max Repair. I lubię ten krem i ten w mniejszym opakowaniu też, ale nie wiem, gdzie on jest, chyba w którejś torebce mam. To jak widzicie jest też nowe opakowanie, bo mam <laughs> zapasy tych produktów, tak na wszelki wypadek. Chyba wszystkie to robimy, że jeżeli coś lubimy, to kupujemy nowe opakowania w promocjach, nawet jeżeli jeszcze starego nie wykończyłyśmy. Także krem do rąk z Evree i mówię ten, jak i ten w mniejszym opakowaniu. On, tamten w mniejszym opakowaniu, nie pamiętam szczerze powiedziawszy, jak on się nazywa, ale tamten jest fajny do podróżowania i do właśnie trzymania go w torebce, a ten do trzymania na stoliku nocnym na przykład. Bardzo mocno nawilżający, taki dość gęsty, luksusowo pachnący. Ja uwielbiam zapach tych kremów po prostu z Evree. To jest taki luksus za bardzo przystępną cenę. On kosztuje około ośmiu dziewięciu złotych, także naprawdę żaden majątek, a to jakie daje nawilżenie, to jest coś rewelacyjnego. Ja w ciągu ostatniego roku, a może nawet i półtora roku, bardzo się przekonałam do kremów do rąk. Kiedyś swojego czasu w ogóle ich nie używałam i się dziwiłam, jak można ich używać, że to jest takie lepkie i nieprzyjemne uczucie. Natomiast teraz rozumiem, jak te, te ręce są takie suche, to nic z nim nie zrobicie. Komfort dobrze nawilżonych, ale nie klejących się dłoni, gdzieś tam jak jesteście na mieście, nie wiem, na zakupach, obojętnie, to, to jest coś, czego po prostu ktoś nie zrozumie, jeżeli nie ma problemu z wysuszającą się skórą. Także kremy do rąk i ogólnie takie mocno nawilżające rzeczy bardzo mi się podobają. No i ten krem i ten mniejszy właśnie do takich kategorii produktowych, powiedzmy, należą. Dość dziwnym ulubieńcem kosmetycznym, który właściwie można zaliczyć zarówno do pielęgnacji, jak i do makijażu, są patyczki kosmetyczne.
I nie wiem, czy to widać z tej odległości, ale to są kosmetyczki, to są kosmetyczki, to są patyczki kosmetyczne, które um, służą, um, są pomocne przy wykonywaniu makijażu i przy naprawianiu wszystkiego rodzaju wpadek w makijażu, czy tam odbity tusz, czy nie wiem, śpiocha chcecie wyjąć, czy cokolwiek. I to są um, te patyczki kosmetyczne z Rossmanna, marki Rossmann, czy tam nie Rossmann chyba, tylko nie pamiętam, jak się to nazywa. I one mają normalnie tutaj taką naklejkę, ale że ja jestem trochę nienormalna i ja lubię, kiedy opakowania są czyste, a ta akurat naklejka bardzo łatwie, łatwo schodziła, bo czasami są tak przyklejone, że nie chcą schodzić, ale ta bardzo łatwo mi zeszła, no to od razu zaraz po zakupie poszła do śmieci. Jakieś trzy miesiące temu zdałam sobie sprawę, że ja bez nich już właściwie się nie mogę obejść, bo kiedy się skończyły, przeważnie robię właśnie tak samo jak z balsamami i z innymi kosmetykami, że jeżeli coś jest na promocji, to kupuję na zapas. A że przez kilka miesięcy nie kupiłam ich na zapas, to w pewnym momencie się skończyły i było takie o nie, i teraz jak ja to naprawię? I trzeba było po normalny płatek, nie płatek, tylko patyczek kosmetyczny sięgać, a to już było po prostu nie do zaakceptowania. Także bardzo przydatne przy właśnie naprawianiu wpadek makijażowych, także um, mam nadzieję, że spróbujecie. One też chyba ogólnie są bardzo lubiane. Oglądając moich ulubieńców z pierwszych miesięcy dwa tysiące piętnastego roku, zauważyłam, że miałam wtedy o wiele cieńsze brwi. I to nie jest kwestia makijażu, bo ja makijażem brwi jakby, wiecie, tej grubości nie pogrubiam, tylko maluję od tego momentu, w którego się te włoski zaczynają. I to, że moje brwi zrobiły się grubsze i gęstsze, i tak samo zresztą jak rzęsy, to jest wynik używania cały czas odżywki Bodetko Lash. Od któregoś tam miesiąca zaczęłam jej używać właśnie też na brwi i jak, jak zauważyłam, rzeczywiście zrobiło to bardzo dużą różnicę. Wydawało mi się, że tylko tutaj zagęściły się w zewnętrznym kąciku i wiecie, z przodu urosły, ale okazuje się, że też wyrósł mi jakby jeden rządek jeszcze tutaj od góry, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolona. To jest odżywka, której używam chyba już drugi rok, albo może półtora roku, bo chyba zaczęłam ją używać w zeszłym roku, nie w zeszłym, tylko w dwa tysiące czternastym w maju, chyba jakoś tak. E, także ja dalej używam jej prawie że nieprzerwalnie, bo kiedy są wakacje, to trochę ciężej z tym jest, ale e, ogólnie w pozostałe miesiące jestem naprawdę skrupulatna, używam jej e, bardzo skutecznie, co wieczór, wiecie, tak jak potrzeba. No i mówię, używam jej zarówno na brwi, jak i na rzęsy. Ja u siebie po tak długim czasie stosowania nie widzę żadnych efektów ubocznych, widzę tylko te pozytywne efekty, nie mam żadnego podrażnionego oka, nie wiem, nie łzawi mi nic, nie, nie szczypie, no nie wiem, no nic mi się nie dzieje. Także ja dalej będę je używać zarówno na brwi, i na rzęsy i mam nadzieję, że kiedyś będę miała tak gęste brwi jak Cara Delevingne, chociaż to pewnie nie jest realne. Jeżeli oglądacie większość moich filmów, to na pewno wiecie, że mam um, ogólnie duże cienie pod oczami, no i też ta skóra pod oczami jest taka trochę problematyczna u mnie, czyli jest po prostu cienka i lubi się przesuszać, przez co um, czasami wygląda na o wiele starszą niż w rzeczywistości jest. Także ja uwielbiam gęste, mocno odżywiające i mocno nawilżające Kremy pod oczy. I ja przez cały czas, po prostu odkąd zaczęłam przygodę z kosmetykami, szukam mojego idealnego kremu pod oczy, który właśnie będzie gęsty, będzie dobrze nawilżał i będzie, nie będzie rozbijał banku za każdym razem, kiedy będzie trzeba go kupić. Znalazłam prawie idealny i jest to na pewno oczywiście Bobbi Brown Extra Eye Repair Cream. Jest to krem bardzo gęsty, jak już mówiłam nieraz, on jest konsystencją podobny do kremu Nivea, jest tak gęsty. Natomiast to, jak on dobrze wpływa na moją skórę pod oczami, to jeszcze żaden krem tego nie zrobił. Bardzo żałuję, że jest niesamowicie drogi, ale z drugiej strony wystarcza na od czterech do sześciu miesięcy. Także jest naprawdę wydajny. Jeżeli podzielimy tą kwotę na wszystkie miesiące, no to nie jest ona już taka wysoka, zwłaszcza że po prostu robi cuda ze skórą pod oczami, a przynajmniej u mnie tak jest. I znowu, to nie jest krem dla wszystkich. Jeżeli macie ładnie napiętą, nawilżoną, bez większych problemów skórę pod oczami, to nie potrzebujecie po prostu takiego kremu. Każdy delikatny, żelowy, najtańszy krem się u Was sprawdzi, ale jeżeli właśnie macie podobnie jak ja, albo ogólnie jesteście w bardziej dojrzałym wieku i potrzebujecie czegoś jakiegoś takiego, wiecie, mocniejszego kopniaka, żeby dbać o skórę pod oczami, no to myślę, że warto się tym kremem zainteresować. Ja wiem, że on czasami jest wykupiony, przeważnie po filmach, w których o, o nim wspominam, ale to jest coś też rewelacyjnego i też mam nadzieję, że nigdy nie zniknie z asortymentu Bobbi Brown, chyba że jakaś inna firma wyjdzie z podobną formułą w o wiele niższej cenie, wtedy no niestety trzeba będzie się z tym pożegnać. Trochę tańszą alternatywą dla tego kremu z Bobbi Brown, chociaż nie jest to do końca ten sam krem, ale jest podobny, to jest krem, a właściwie nie tyle krem, co maska pod oczy z Ziai, to jest krem maska do skóry pod oczami. Jest to z tej serii Ziaja Pro. Rzeczywiście można go zarówno stosować jako maskę, wiecie, nakładając grubszą warstwę na noc, albo po prostu jako krem rano i wieczorem. Jest to też mocno nawilżający i też ładnie wpływa, tak wiecie, dobroczynnie wpływa na skórę pod oczami. Natomiast no, trochę mu brakuje do tego nawilżenia, które daje Bobbi Brown. No i też Bobbi Brown dla mnie wygrywa tym, że ma bardziej taką zbitą, tłustą i dłużej utrzymującą się konsystencję, więc jakby zostawia u mnie to nawilżenie na dłużej niż ten krem. Ale jeżeli też macie właśnie mm, tą problematyczną skórę pod oczami, ale nie możecie sobie pozwolić na aż tak drogi krem, to myślę, że z tego też powinniście być zadowolone. Inna kuracja z Ziai, którą chwaliłam sobie w zeszłym roku gdzieś tak też chyba w granicy, nie wiem, lutego i marca, coś tak kojarzę. I dobrze, że oglądałam ogólnie wszystkich ulubieńców, bo zapomniałabym o tym kremie kompletnie, a myślę, że zasługuje znowu na em, wzmiankę. To jest krem z Ziai, to jest Ziaja Med, kuracja wybielająca i ja używałam swojego czasu wszystkich trzech produktów, czyli właśnie kremu na dzień, kremu na noc i też takiego punkty, punktowego kremu wybielającego. To jest seria, która ma za zadanie wybielić um, wszelkiego rodzaju przebarwienia, czy to są zmiany pigmentacyjne, czy też um, jakieś pozostałości po wypryskach. I całkiem nieźle sobie z tym radził, nie była to jakaś drastyczna zmiana, ale rzeczywiście tą różnicę e, można było zauważyć. Ten krem na noc był taki O wiele delikatniejszy i z tego co pamiętam właśnie na noc używałam kremu na dzień, ponieważ był bardziej zbity i tłusty i to mi bardziej odpowiadało właśnie jeżeli chodzi o używanie kremu na noc. Także ogólnie Ziaja Med, myślę, że ta, ta, ta kuracja wybielająca też jest warta wspomnienia i polecenia, bo pamiętam, że byłam z tego bardzo zadowolona i niewykluczone, że teraz jakoś w lutym znowu sobie zrobię taką kurację wszystkimi trzema produktami. O następnym produkcie mogłam wspomnieć przy okazji mówienia o odżywce do włosów, ale jakoś nie złapał mi się wtedy. I jest to oczywiście Tangle Teezer, to jest taki normalny, klasyczny chyba. Czy to była ta seria Studio? Nie pamiętam. Tego, ten Tangle Teezer jest u mnie już chyba od dwóch, trzech lat. Mimo iż nie zauważyłam jakichś rewelacyjnych, spektakularnych rezultatów po przejściu na ten plastik, to jednak on ma w sobie coś takiego, że teraz nie wyobrażam sobie czesania włosów żadną inną szczotką. On tak łatwo po prostu przechodzi między tym wszystkim, między tymi wszystkimi włosami i tak ładnie rozczesuje, nie ciągnie tych włosów rzeczywiście i też jest bardzo przyjemny, jeżeli chodzi o uczucie na skalpie. I no, mam tak samo jeszcze dwie takie kompaktowe wersje i mam w różnych torebkach i zabieram ze sobą na wszelkiego rodzaju wyjazdy. To jest naprawdę coś fajnego i wiem, że to się wydaje głupie, no Boże, no plastikowa szczotka, co to może być cudownego. No ale jest. Ale jeżeli od zawsze byłyście ciekawe tego kawałka plastiku, to być może tym razem warto rzeczywiście się po dzisiejszym filmiku się na nie skusić. No bo no jest to dobry produkt i tyle. I ona kosztuje około chyba czterdzieści złotych i nawet chyba ostatnio jest dostępna też w Sephorach. W Sephorach oczywiście jest strasznie droga, lepiej kupić online, ale no warto ją kupić, no i tyle. A poza tym moje koty też bardzo lubią, a zwłaszcza Maksiu bardzo lubi być czesany taką szczotką. E, po prostu uwielbia to, także nawet jeżeli macie koty długowłose, które nie lubią się szczotkować, to polecam kupić jeden specjalnie dla nich. I możecie uwierzyć lub nie, ale następny produkt to już jest ostatni ulubieniec roku pielęgnacyjny i jest to maść z witaminą A. To jest akurat ta maść Retimax tysiąc pięćset, ale inna maść z witaminą A, której używałam poprzednio, czyli ta z laboratorium Galenowe, również jest moim ulubieńcem nadal. Właściwie nie widzę różnicy między jedną a drugą, mimo iż ta teoretycznie ma więcej tej witaminy A w sobie. To jest maść, która naprawdę często przychodzi z pomocą, jeżeli na przykład macie strasznie zniszczoną skórę, albo bardzo przesuszone dłonie, albo bardzo przesuszone łokcie. To jest też taka trochę maść do zadań specjalnych i wiem, że też dużo dziewczyn używają jako um, taki balsam na spierzchnięte usta albo po podrażnieniu pod nosem, jeżeli macie katar. Ja używam też ją od czasu do czasu po prostu jako krem na noc um, nawilżający. No i obecnie właśnie używam jej jako po prostu kremu na noc na całą twarz i też na dekolt i na szyję, wiadomo. I powiem Wam, że ostatnio, nie wiem, moja skóra jest jakaś strasznie przesuszona i nawet masło, masło kakaowe z Ziai na noc nie daje rady, bo budzę się z suchą cerą. I ten krem, właściwie ta maść, to jest jedyny produkt, który ostatnio rzeczywiście tą cerę mi tak porządnie nawilża, że budzę się rano i ona nadal jest taka miękka i po prostu nawilżona.
E, także, e, ja maść z witaminą A odkryłam właśnie w zeszłym roku i chyba, nie wiem, przez cztery albo pięć tubek tego kremu przeszłam i myślę, że nie przestanę tego używać. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o takie perełki pielęgnacyjne z dwa tysiące piętnastego roku. E, wiem, że może się wydawać, że mało jest tych produktów, ale pamiętajcie, że ja jakoś strasznie z pielęgnacją też nie szaleję. No i też warto wspomnieć o tym, że te produkty, o których mówiłam, e, we wszystkich ulubieńcach z zeszłego roku, to one nadal są dobre. Jak oglądałam teraz te wszystkie filmy, to nie trafiłam na żaden produkt, o którym zmieniłabym zdanie, który przestałam lubić, także jeżeli coś w dwa tysiące piętnastym roku w ulubieńcach zachwalałam, to nadal to zachwalam, tylko po prostu, wiecie, no mówię, to są tacy, takie Oscary, takie top of the top, po prostu to, co zasługuje na swoje jeszcze raz pięć minut, właściwie hmm, może więcej nawet niż pięć minut, także warto było o tym wspomnieć, ale jeżeli czegoś tutaj nie uwzględniłam, coś nie znalazło się na tej liście dodatkowej, to nie znaczy, że przestałam to lubić. Także to wszystko, jeżeli chodzi o moją pielęgnację w dwa tysiące piętnastym roku. Ciekawa jestem, jacy byli wasi ulubieńcy absolutni całego roku pielęgnacyjni. Zostawcie je koniecznie w komentarzach i przygotujcie się na to, że wybór na pewno nie będzie łatwy. Jeżeli nie będziecie chciały wymienić wszystkich produktów, jakie używałyście w ciągu zeszłego roku, to naprawdę trzeba taką mentalną selekcję przeprowadzić i ciekawa jestem, jakie właśnie będą Wasze typy. Jak zawsze w opisie pod filmem znajdziecie listę wszystkich produktów, o których dzisiaj powiedziałam, wraz z linkami do nich. Tam są też informacje na temat mojego makijażu czy lakieru do paznokci. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to proszę Was tradycyjnie o kciuka do góry. Ja się na razie z Wami żegnam, ale widzimy się niedługo, bo już za kilka dni pojawią się ulubieńcy dwa tysiące piętnastego roku, ci makijażowi, a to będzie o wiele dłuższy filmik od tego, także mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. I co? Widzimy się za jakiś czas. Do zobaczenia. Pa!